Ze studia Voice House Sport in Brief Jarosław Kuźniar. Znamy nowego mistrza NBA, to koszykarze Oklahoma City Thunder. W siódmym decydującym meczu finałów pokonali we własnej hali zespół Indiana Pacers 103-91. Całą serię play-off wygrali 4-3. Siódmy mecz zdecydował o mistrzostwie NBA po raz pierwszy od 2016 roku. Łącznie takich spotkań było zaledwie 20 w historii. W 16 z nich wygrali gospodarze. Jednocześnie był to siódmy z rzędu sezon, w którym mistrzowie z poprzedniego roku nie obronili tytułu. Tak długiej serii nie było w NBA nigdy. Niestety ostatni mecz tegorocznych finałów nie obył się bez strat. Już w pierwszej kwarcie meczu zespół z Indiany stracił swoją największą gwiazdę. Rozgrywający Tyrese Haliburton upadł na parkiet bez kontaktu z rywalem i opuścił mecz w asyście personelu medycznego. Później okazało się, że doznał zerwania ścięgna Achillesa, najpoważniejszej kontuzji w koszykówce. Najlepszym graczem finałów został zawodnik Oklahoma City Thunder Shai Gilgeous-Alexander. Kanadyjczyk przypieczętował w ten sposób swój najlepszy sezon w karierze. Zdobył w nim także statuetkę najbardziej wartościowego zawodnika sezonu zasadniczego i króla strzelców ligi. Poznaliśmy także mistrza polskiej ekstraklasy koszykarskiej, to Legia Warszawa. Stołeczny klub w serii finałowej do 4 zwycięstw pokonał zespół Startu Lublin 4-3. Sukces jest tym większy, że ostatnie starcie odbyło się w Lublinie. Był to ósmy przypadek w historii polskiej ekstraklasy, kiedy siódmy mecz finałowy wyłonił mistrza kraju. Lublinianie grali o swoje pierwsze złoto. Legia zdobywała to trofeum już 7 razy, ale w bardzo odległych czasach. Ostatni tytuł wywalczyła 56 lat temu. Bohaterem siódmego meczu był zawodnik Legii Cameron McGusty. Zdobył 30 punktów na doskonałej skuteczności rzutów z gry i zasłużenie odebrał statuetkę najbardziej wartościowego zawodnika serii finałowej. Wracamy do NBA, bo legendarny zespół ligi Los Angeles Lakers zmienia właściciela. Kwota przejęcia 10 miliardów dolarów. To najwięcej w historii amerykańskiego sportu. Dotychczasowi właściciele, którzy zarządzają zespołem od 1979 roku, mają zachować około 15% akcji klubu i dalej mieć wpływ na sprawy sportowe. Pod ich wodzą Lakersi zdobyli 11 tytułów mistrzowskich NBA od 1980 roku. To więcej niż jakakolwiek inna drużyna w tym czasie. Nowy właściciel drużyny to dyrektor generalny i przewodniczący spółki holdingowej TWG Global, a także magnat sportowy. Ma już udziały w klubie baseballowym Los Angeles Dodgers, zespole kobiecej koszykówki Los Angeles Sparks, tenisowym pucharze Billie Jean, zespole Formuły 1 Cadillac i profesjonalnej lidze hokeja kobiet.
FC Barcelona potwierdziła transfer nowego bramkarza Joana Garcii. Zawodnik przechodzi do mistrza Hiszpanii z Espanyolu za 25 milionów euro. Co w związku z tym z przyszłością Wojciecha Szczęsnego? Według dyrektora sportowego Barcelony Polak zostanie w klubie i przedłuży kontrakt o kolejny sezon. Stanie się to we właściwym czasie. Koniec cytatu. W tym momencie nie wiadomo jednak, czy Szczęsny dalej będzie pierwszym bramkarzem. O jego roli w zespole w kolejnym sezonie zdecyduje trener. Po transferze Garcii Barcelona ma jednak w swoim obecnym składzie czterech bramkarzy. Klub musi opuścić jeden z nich. Prawdopodobnie będzie to Marc-André ter Stegen. To po jego kontuzji do zespołu ściągnięto Szczęsnego. Ter Stegen jest już zdrowy, ale stracił miejsce w podstawowej jedenastce. Jego niezadowolenie z nowej roli i konflikt z zespołem zmuszą go najpewniej do odejścia. Niedawno były piłkarz David Beckham otrzymał tytuł szlachecki z rąk brytyjskiego króla, a teraz podobny zaszczyt spotkał tenisistę Rafaela Nadala. Król Hiszpanii przyznał mu tytuł markiza, uznając w ten sposób jego wkład w rozwój kraju przez osiągnięcia sportowe. Nadal będzie nosił tytuł Markiza Levant de Mallorca, wyspy, na której się urodził i mieszka. Ten tytuł mogą dziedziczyć jego potomkowie. Poza nim wyróżniono także 5 innych osób, w tym pływaczkę paraolimpijską Teresę Perales. Ich kariery są powodem do dumy dla Hiszpanii i stałym punktem odniesienia dla wartości, które powinny inspirować nasze społeczeństwo, mówił król Hiszpanii w czasie ceremonii nadania tytułów. Rafael Nadal jest jednym z najwybitniejszych tenisistów wszechczasów. W karierze wygrał 22 turnieje wielkoszlemowe, z czego 14 na kortach Rolanda Garrosa. To było Sport in Brief od Voice House. Polecamy się zawsze rano na kanale Jarosław Kuźniar in Brief i wszędzie tam, gdzie lubicie słuchać podcastów. W aplikacji Voice House Club tego briefa możecie także przeczytać. W każdym z podcastów od Voice House czekamy na Ciebie. Każdy Twój komentarz, każde Twoje pytanie pozwala nam wiedzieć, czy trafiliśmy z tematem. Dołącz do nas, rzucaj wyzwania, stawiaj wątpliwości. Swoje opinie usłyszysz w kolejnym programie. To bardzo pomaga nam się rozwijać. Dziękuję.